Jak fotograf i filmowiec powinien ogrzewać swoje ręce i baterie zimą? Tak jak ja robiłem to kiedyś za pomocą ogrzewaczy chemicznych, czy może tak jak robię to obecnie, używając ogrzewaczy elektrycznych. Włącza się go i już za siedem sekund czujemy, że zaczyna grzać. Przy ustawieniu na sześćdziesiąt stopni grzeje tak mocno, że właściwie parzy w ręce i działa tak przez kilka godzin. Jak zapewnić sobie, fotografowi, filmowcowi ciepło, kiedy jesteśmy na zdjęciach w zimowych warunkach? Ale nie tylko chodzi o zapewnienie ciepła nam, ale też naszym bateriom, czy to są baterie do aparatu, drona, czy też do jakiejś kamery światła L E D. Każdy, kto fotografował przy temperaturze minus dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia stopni, ten wie, jak bardzo szybko marzną ręce, szczególnie palce. Jak baterie w naszym sprzęcie potrafią gwałtownie tracić na wydajności. Jak ja ogrzewałem się do tej pory? Używałem takich ogrzewaczy chemicznych. Zacząłem je używać dwadzieścia lat temu, przygotowując się na prawie trzytygodniowy wyjazd fotograficzny na zimowe Igrzyska Olimpijskie we Włoszech Torino dwa tysiące sześć. Jako akredytowany tam fotoreporter dziennika Super Express. Nomen omen, po dwudziestu latach olimpiada znowu wróciła do Turynu, Torino dwa tysiące dwadzieścia sześć. Fotografując na olimpiadzie, na przykład skoki narciarskie, trzeba przyjść na dany obiekt dwie, trzy, cztery godziny wcześniej. Pamiętam, jak czekałem w Turynie pod skocznią narciarską na pierwszą serię skoków Adama Małysza i było już wówczas minus dwadzieścia stopni, a ja stałem pod tą skocznią dwie godziny. Na tak dużych imprezach na danym obiekcie jest od kilkudziesięciu do nawet stu fotografów, a nawet kilkuset fotografów i trzeba znaleźć, po prostu zająć sobie miejsce. Nie będę przynudzał, jak byłem ubrany, ale miałem właśnie takie ogrzewacze chemiczne, bardzo, bardzo podobne jak ten, który po otworzeniu i aktywacji działa przez kilka godzin. Otwierając, dostaje się do niego powietrze, do tej substancji i dochodzi do reakcji chemicznej, podczas której wydziela się po prostu ciepło. Plaster przykleja się do pierwszej warstwy ubrania w okolicy nerek, a najlepiej w okolicy, e, serca. Cała krew z organizmu przechodzi przez te narządy i kiedy ją w tym miejscu podgrzejemy, to zostaje rozprowadzone ciepło po całym organizmie. Niestety ten ogrzewacz jest jednorazowy i dosyć słabo grzeje. Po wyjęciu bezpośrednio na mróz w ogóle nie poczujecie, że daje jakieś ciepło. Najlepiej sprawdza się właśnie pod warstwami ubrania, niezależnie od wersji, jaką kupimy. To grzeje delikatnie od kilku, producent mówi do nawet kilkunastu godzin, zwykle jest to powiedzmy sześć osiem godzin. Po zakończeniu tej reakcji chemicznej jest on zużyty, przestaje grzać i możemy go po prostu wyrzucić.
Można oczywiście nim owinąć również baterię. I używałem także tego ogrzewacza do łóżka w nocy, gdyż po kilku dniach marznięcia na olimpiadzie byłem tak wychłodzony, że nawet gorący prysznic nie powodował, że się rozgrzewałem. Przyklejałem ten ogrzewacz do prześcieradła w łóżku, aby całą noc mnie dogrzewał i to się sprawdzało. I myślę, gdybym spał w śpiworze, to pewnie sprawdzałby się jeszcze bardziej. Do niedawna popularne były także takie ogrzewacze chemiczne wielorazowe. To był taki w twardej folii woreczek, w którym był płyn. Tam była taka blaszka metalowa, taki aktywator. Jak tą blaszkę się zgięło, następował proces chemiczny. Ten płyn zamieniał się w taką białą, stałą substancję, wydzielając bardzo dużo ciepła. Niestety grzało to tylko pół godziny. Można go było używać wiele razy, tylko trzeba to było ten woreczek gotować w gorącej wodzie, aż znowu ten skostniały tam biały płyn po reakcji chemicznej się rozpuścił. Dzisiaj już praktycznie nie do dostania ten ogrzewacz. Można kupić takie właśnie, jeszcze są e, takie właśnie chemiczne w sklepach górskich, w aptekach e, lub na jakichś portalach e, aukcyjnych. Pojawiły się jednak nowe rozwiązania. Ogrzewacze elektryczne. Ja testowałem różne i kupiłem dla siebie takie dwa. W środku znajdują się grzałki elektryczne i akumulator zasilający. Zacznijmy od tego mniejszego. Po przytrzymaniu włącznika przez dwie sekundy on się po prostu włącza z ustawieniem na sześćdziesiąt stopni. Kolejne pojedyncze dotykanie zmienia nam ustawienia na pięćdziesiąt stopni i czterdzieści stopni. Na zewnątrz jest aluminium, które bardzo sprawnie przewodzi ciepło. Przy ustawieniu na pięćdziesiąt stopni ten ogrzewacz jest gorący, a przy sześćdziesięciu no naprawdę osoby o wrażliwej skórze mogą uznać, że to po prostu parzy. Sprawdzałem termometrem i mniej więcej temperatury są utrzymywane. Zrobiłem testy grzania do wyładowania całego akumulatora i takie wyniki otrzymałem. Przy temperaturze ustawieniu na czterdzieści stopni te maleńkie ogrzewacze, dwa, one się tu łączą magnesem, grzały sześć godzin. Przy tym średnim ustawieniu na pięćdziesiąt stopni grzały trzy godziny i trzydzieści pięć minut każdy. A przy maksymalnej temperaturze sześćdziesięciu stopni Celsjusza grzały aż trzy godziny. Pojemność tego urządzenia to dwa tysiące pięćset miliamperogodzin każdy. Gdy urządzenie jest wyłączone, naciskiem włącznika raz pokazuje nam tymi diodami naładowanie baterii, w jakim stanie jest bateria, od jednej do czterech zielonych kropek.
Ten ogrzewacz robi robotę. Takie małe coś grzeje na czterdzieści stopni sześć godzin, a na full trzy godziny. Po rozładowaniu mamy tu U S B C, podłączamy go na dwie trzy godzinki do dowolnej ładowarki i znów nam grzeje. Jak ja używam tego ogrzewacza? Wkładam go po prostu do kieszeni płaszcza lub kurtki i tam po prostu grzeję ręce, nawet przez rękawiczki. Wkładam go też do rękawiczki, ponieważ palce marzną najbardziej. On jest mały, on wchodzi. Daję na czterdzieści stopni, to wystarcza naprawdę. I po prostu mam cały czas ręce ogrzane, szczególnie kiedy latam dronem, to, to się bardzo dobrze sprawdza. W przypadku fotografowania lewa ręka ok, ale prawa dosyć trudno się trzyma ten sprzęt, ale daje radę. Używam też tego ogrzewacza do podgrzewania baterii od aparatu czy od drona. Najlepiej zakupić jest do tego takie torby termiczne w aptece. One są w wersji, to się nazywa torba izolacyjna. One są w wersji większej lub mniejszej. Kosztuje to dwa sześć złotych. Służą głównie do przewożenia leków, które trzeba przechowywać w niskich temperaturach. Ale zastosowanie mogą być też do naszych celów. Do środka wkładam moje baterie od aparatu czy baterię od drona. Do tego właśnie ogrzewacz. Ustawiam go, wystarczy naprawdę na czterdzieści stopni, na minimalną temperaturę. Jest tutaj, jest to woreczek strunowy. Zawijamy i takie coś możemy sobie włożyć do torby fotograficznej i mamy pewność, że po wyjęciu za godzinę, dwie, trzy, cztery one będą ciepłe. Na pewno nie stracą na wydajności. Tu będzie czterdzieści stopni, one będą cieplejsze niż w temperaturze pokojowej. Przypominam sobie, jak robiłem zdjęcia z drona infrastruktury przemysłowej w zimowej scenerii. Gdy zmieniałem baterię do drugiego lotu, nie pomyślałem, że wyciągam ją z bagażnika i ona leżała tam dwie godziny, a było minus dwadzieścia stopni Celsjusza. Włożyłem baterię, wystartowałem i chciałem dokończyć zdjęcia z pierwszego lotu. Szybko dokończyć, no bo zimno i nie spojrzałem, że ta druga bateria wcale mi nie pokazuje full czasu, tylko dosłownie parę minut. Wystartowałem i nagle napięcie tak gwałtownie spadło, że dron zaczął gwałtownie, awaryjnie lądować pionowo. Nie reagował też na moje próby przerwania tej procedury awaryjnej. Dobrze, że wylądował na zaśnieżonej trawie przy ogrodzeniu tej firmy i dzięki mapie na aparaturze udało mi się do niego dojść. A wystarczyło mieć taką ciepłą baterię po prostu przy starcie.
Uważam, że takie ogrzewacze elektryczne, właśnie małe, to jest must have każdego fotografa. Teraz wersja większa i z dodatkowymi funkcjami. Działa ona też jest na magnes i działa identycznie jak poprzedni, z tym, że nie ma wyświetlacza. Tutaj są kropki, same diodki. Palą się na zielono, gdy sprawdzamy stan naładowania baterii. Są trzy, nie cztery. A gdy go włączymy, ten sprzęt, i chcemy sprawdzić, jak, na jaką temperaturę jesteśmy ustawieni, to diodki palą się na czerwono. W opisie producent podaje, że jedna czerwona paląca się dioda to czterdzieści stopni, dwie pięćdziesiąt, trzy sześćdziesiąt. Ten duży ogrzewacz grzeje na większej powierzchni. I pomimo tego, że ma dwukrotnie większą baterię, pięć tysięcy miliamperogodzin pojemności, to w moich testach wyszło, że ten ogrzewacz działa krócej. Przy temperaturze czterdziestu stopni te małe grzały sześć godzin, a ten tylko pięć godzin dziesięć minut. Przy średniej temperaturze pięćdziesięciu stopni małe grzały trzy trzydzieści pięć, a duży trzy piętnaście. Przy temperaturze sześćdziesięciu małe grzały trzy godziny, a ten tylko dwie godziny, ale naprawdę grzeje bardzo solidnie. Ale te duże ogrzewacze są też powerbankiem. Tutaj są dwa wyjścia. U S B C go ładujemy, a U S B starego typu służą do podłączenia kabla, można ładować telefon czy inne urządzenie. Dodatkowa tutaj funkcja to latarka. Dwukrotne naciśnięcie, kliknięcie szybkie, mamy latarkę, która całkiem mocno, mocno świeci. Po jednym kliknięciu świeci troszeczkę delikatniej. Jest też oczywiście stroboskop i świetny sygnał S O S. I teraz uwaga, jak sądzicie, ile czasu ta latarka świeci przy pełnej mocy? W moim domowym teście w temperaturze pokojowej ta latarka świeciła aż trzydzieści pięć godzin pełnej mocy. Jest też oczywiście wbudowany magnes, co ułatwia przyczepianie tego gdzieś w terenie, w pomieszczeniu czy namiocie. A wrzucenie takiego ogrzewacza na przykład do śpiwora pod nogi to gwarantowany komfort termiczny przez wiele, wiele, wiele godzin. Raz jeszcze powtarzam, to jest must have każdego fotografa. W opisie podaję, jakie to modele, jak, jakie mają nazwy i symbole, abyście mogli sobie odszukać na necie, ale od razu też zastrzegę, że nie mam żadnego interesu w tym, żeby Wam proponować takie rozwiązanie. Po prostu dzielę się swoim tipem. A liczę, że w zamian dacie lajka, komentarz, podziękowanie lub polubicie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Kto chce zobaczyć moje zdjęcia z zimowej olimpiady w Turynie z dwa tysiące szóstego roku, zapraszam na moją stronę piotr bławicki kropka com, gdzie w zakładce Sport znajdziecie podzakładkę Torino dwa tysiące sześć, a występowały wówczas na olimpiadzie takie gwiazdy sportu jak wspomniany Adam Małysz, biegaczka Justyna Kowalczyk, biatlonista Tomasz Sikora, łyżwiar-, łyżwiarze Dorota Zagórska, Mariusz Siudek i Konrad Niedźwiecki, czy snowboardzistka Paulina Ligocka i Jagna Marczułajtis.
Jak już będziecie na mojej stronie, to zapraszam także do zakładki szkolenia, gdzie pokazuję, jak zarabiam w dzisiejszych czasach całkiem solidne pieniądze, tworząc content. Serdecznie wszystkich zapraszam.